Czy wiesz, że w Krakowie jest miejsce, w którym spełniają się czekoladowe marzenia? Żywe Muzeum Historii Czekolady to wyjątkowa przygoda dla każdego, niezależnie od wieku. Nasze warsztaty czekoladowe to dla dzieci prawdziwa magia. Dzieci własnoręcznie tworzą wyjątkowe czekoladowe wyroby, poznając wszystkie tajniki przygotowywania swoich ulubionych smakołyków. Warsztaty czekoladowe są idealnie dopasowane dla zorganizowanych grup szkolnych, przedszkolnych, a nawet dla dorosłych. Nawet jeśli wydaje Ci się, że widziałeś już wszystko, nasze warsztaty czekoladowe dostarczą Ci nowych emocji. To świetna okazja dla seniorów, aby zanurzyć się w świat czekolady i poznać jej fascynującą historię. Po zakończeniu warsztatów czekoladowych zapraszamy Cię do odbycia fascynującej podróży w czasie w naszym Muzeum Historii Czekolady. Odwiedź nas i stwórz swoje własne, słodkie wspomnienia razem z nami.